Dzień dobry, przed mikrofonem Anatol Jaśkowiec,
I Michał Górski. Witamy w podcaście Mercator.
czyli z łaciny handlarz.
Razem będziemy Państwu opowiadać o problemach tego świata z perspektywy gospodarki, handlu i polityki.
Podcast jest realizowany jako projekt Instytutu Bezpieczeństwa i Rozwoju Międzynarodowego.
Zapraszamy do słuchania.
Dzień dobry Państwu. Dziś rozpoczynamy naszą nową serię o sankcjach gospodarczych i o wojnach ekonomicznych. Przedyskutujemy m.in. skuteczność sankcji na Rosję, kryzys Światowej Organizacji Handlu i idący za nim kryzys globalizacji ekonomicznej, a także nowe wojny celne, które pojawiają się na horyzoncie. Najpierw jednak chcielibyśmy przedstawić pewne fundamentalne założenia sankcji gospodarczych i w miarę usystematyzować Państwa wiedzę w tym temacie. Oraz obalić kilka stereotypów, jak chociażby to, że Rosja zupełnie nie odczuwa presji ekonomicznej nałożonej na nią przez Zachód.
Postanowiliśmy więc rozpocząć nasze rozmowy o sankcjach od dyskusji opartej na lekturze nowej, wydanej w zeszłym roku książce The Economic Weapon profesora Nicholasa Muldera. Wybraliśmy tę właśnie książkę, po pierwsze dlatego, że jest świetnie napisana, ale także dlatego, że z niezwykłą szczegółowością omawia genezę sankcji ekonomicznych po I wojnie światowej. Warto tutaj zaznaczyć, dla wszystkich, którzy chcieliby sięgnąć po tą lekturę, że rozważania Muldera kończą się na roku 1945. Faktycznie podczas lektury często można poczuć pewien niedosyt. Chciałoby się wręcz popchnąć profesora Muldera, żeby pisał o współcześnie nakładanych sankcjach. I jest to zupełnie zrozumiałe, ponieważ wszyscy chcielibyśmy zobaczyć dowody na to, że sankcje nakładane na Rosję są bardzo skuteczne i pomagają powstrzymać rosyjski reżim od agresji i przemocy, którą widzimy w końcu codziennie w doniesieniach z Ukrainy. Te ograniczenia czasowe do 1945 są jednak żelaznym założeniem tej książki i chcąc dowiedzieć się więcej o naszej obecnej sytuacji, musimy poszukiwać analogii. I jest to oczywiście możliwe, ponieważ logika działania imperium jest niezmienna, zmienia się natomiast otoczenie, czy polityczne, gospodarcze, czy też technologiczne. Działając w innym otoczeniu, imperium dąży do ekspansji i wdraża te same zbrodnicze polityki, a ceną tego jest zawsze życie ludzkie i dewastacja napadanych państw.
Oczywiście nie jest tak, że pomysł walki czy też przymuszenia poprzez ograniczenie czy też wykluczenie danej gospodarki z obiegu światowego jest pomysłem z początku XX wieku. Sam profesor Mulder przywołuje pierwszy opisany przypadek blokady gospodarczej, o którym możemy przeczytać w wojnie peloponeskiej Tukidydesa i wtedy też w 432 roku przed naszą erą Grecy nałożyli blokadę handlu z Megarą, greckim miastem portowym. Historia jest zresztą pełna wojen handlowych. Możemy wymienić kilkusetletnią wojnę celną Francji i Anglii, Anglii i Hanzy, wojnę Francji i Włoch z końca XIX wieku, blokadę kontynentalną Napoleona, czy też hiszpańskie embargo na porty habsburskie. Jednak, jak opisuje Mulder, instrumenty presji ekonomicznej stosowane do zakończenia I wojny światowej nie były sankcjami gospodarczymi w rozumieniu współczesnym. Wojny celne były przede wszystkim narzędziem ochrony rynku wewnętrznego. Embarga z kolei były aktami wrogimi, dokonywanymi w ramach już istniejącego konfliktu zbrojnego. Natomiast broń ekonomiczna, o której prezydent Wilson w 1919 pisał, że jest bardziej przerażająca niż wojna, ponieważ poprzez totalną izolację pozwala powrócić państwom na drogę rozsądku, tak jak u osoby fizycznej duszenie wyklucza jakąkolwiek wolę walki. Ma inny charakter i jej pojawienie się jest ściśle związane z rozwojem współczesnych stosunków międzynarodowych. Jak tłumaczy Mulder, sankcje zostały zaprojektowane jako narzędzie nacisku niezwiązanego z działaniami wojennymi, a wręcz ich celem jest odwiedzenie od naruszania porządku międzynarodowego, który powstał wraz z powołaniem międzywojennej Ligi Narodów.
Liga Narodów w swoim akcie założycielskim w artykule 16 ustanowiła nowoczesny wymiar sankcji. Cytując, jeżeli jeden z członków Ligi ucieka się do wojny wbrew zobowiązaniom przyjętym w artykułach 12, 13 lub 15, uważany będzie ipso facto za dopuszczającego się aktu wojennego przeciwko wszystkim członkom Ligi. Ci natomiast zobowiązują się zerwać z nim natychmiast wszystkie stosunki handlowe i finansowe. Sankcje jako takie, w tym nowoczesnym rozumieniu, zaczęły powstawać podczas I wojny światowej. Woodrow Wilson jako pierwszy zaczął nazywać je bronią ekonomiczną i wierzył w ich ogromną moc sprawczą. Oczywiście przed I wojną światową istniały różnego rodzaju embarga, blokady i tego typu rzeczy, tak jak wspominałeś. Ale pertraktacje po zakończeniu Wielkiej Wojny stworzyły konstrukcję sankcji gospodarczych jako coś pomiędzy wojną a pokojem.
Wcześniej w historii sankcje zawsze wiązały się z wojną lub jakąś agresją militarną. W prawie międzynarodowym pierwszy raz pojawiły się w artykule właśnie 16 Aktu Założycielskiego Ligi Narodów, powstałym po I wojnie światowej, i dopiero wtedy sankcje gospodarcze zostały prawnie dozwolone. Wcześniej nie można było ich stosować w czasie pokoju, była to rzecz wyłącznie dozwolona w czasie wojny. Tak jak to określa Nicholas Mulder w swojej książce, wpisanie sankcji gospodarczych do Paktu Ligi Narodów jako środka odpowiedniego do wywierania presji na inne narody było czymś istotnie przełomowym, bo rozdzielało to wojnę ekonomiczną od wojny militarnej. Czymś zupełnie normalnym w XIX wieku, a nawet i wcześniej, było tak zwane gunboat diplomacy. Czyli jeżeli jakieś państwo chciało wywrzeć wpływ na inne państwo, po prostu wysyłało swoją flotę wojskową i niszczyło miasta portowe. To często miało miejsce oczywiście w Chinach podczas wojen opiumowych albo też w Ameryce Południowej. Taki stan rzeczy trwał w zasadzie do lat międzywojnia, które były momentem bardzo szerokiej debaty o tym, jak najskuteczniej stosować naciski ekonomiczne, w jakim celu dozwolone jest ich stosowanie oraz gdzie są granice moralności ich zastosowania. Musimy pamiętać, że jednocześnie wtedy doświadczaliśmy silnego rozwoju praw człowieka. Pierwotnym raison d'être blokad ekonomicznych było nic innego jak zapobieganie wojnom. Świat przeraził się skutkami I wojny światowej i chciał stworzyć ramy funkcjonowania świata, w którym nie doszłoby do kolejnej wielkiej niszczycielskiej wojny. Artykuł 16 Ligi Narodów mówi wprost, że sankcji gospodarczych można było używać wyłącznie w przypadku, gdy którekolwiek państwo na świecie zaczęło realizować swoje cele polityczne za pomocą właśnie siły militarnej. Oczywiście od razu mniejsze państwa podniosły zarzut, że światowe mocarstwa będą tej polityki sankcji bez wypowiedzenia wojny nadużywać i realizować za ich pomocą swoje własne cele, co się zresztą siłą rzeczy po czasie ziściło. W pewnym momencie cały reżim wojny ekonomicznej zaczął funkcjonować samodzielnie, a Liga Narodów straciła swój autorytet. W zasadzie dopiero w latach 90. wraz z powstaniem Światowej Organizacji Handlu, WTO, świat zbudował jakieś stabilne i faktycznie działające ramy prawne, które zmniejszyły samowolkę w tym zakresie. Ale głębiej tym tematem zajmiemy się w innym odcinku naszego podcastu.
Wróćmy na chwilę do książki Muldera i do lat 20. Wtedy to postrzegano sankcje jako narzędzie wysoce skuteczne. Wierzono w ich bardzo silną moc oddziaływania. W debacie publicznej często pojawiały się głosy, że gdyby w 1914 roku międzynarodowe sankcje były dozwolone, w sensie, że istniałby w ogóle ich koncept, założenie w wymiarze pokojowym, to nie doszłoby do wybuchu I wojny światowej. Bardzo często pojawiał się argument, że z trzech najsilniejszych broni zastosowanych podczas Wielkiej Wojny, gazu bojowego, samolotów i blokady ekonomicznej, to właśnie blokada była absolutnie najbardziej zabójcza, bo jak szacowano, i są to dane przywoływane przez profesora Muldera w jego książce, około miliona cywili państw centralnych, Niemiec, Austrii i Turcji, zmarło bezpośrednio w wyniku zastosowania sankcji. Po prostu umarło z głodu i chorób. Więc jak podaje cytowany już wcześniej, omawiany dzisiaj Nicholas Mulder, komentatorzy z tamtej epoki jako najważniejszy element blokady gospodarczej uważali nie sam materialny efekt, czyli zubożenie społeczeństwa, ale to, że groźba sankcji miała powodować społeczny strach przed pogrążeniem się w biedzie. W wyniku tego społecznego niezadowolenia władze kraju miałyby w koncepcji państw w XX wieku zmienić swoją politykę i odstąpić od działań zbrojnych, bojąc się o utratę władzy. Faktycznie, w latach 20. ten paradygmat zdawał się funkcjonować, bo w tamtej dekadzie kilka prób odstraszania zostało przeprowadzonych z powodzeniem. Przykładem jest choćby kryzys pomiędzy Jugosławią i Albanią, w którym mało co nie doszło do wybuchu wojny o granice między tymi dwoma państwami, ale wtedy interweniowała Wielka Brytania i poprzez groźbę użycia blokady morskiej odwiodła je od działań zbrojnych. W pewnym momencie w Lidze Narodów podjęto też debatę, jakie sankcje ekonomiczne powinny być dopuszczalne. Uznano, że blokada dostaw żywności nie jest najlepszym politycznie i moralnie rozwiązaniem. Zaczęto więc próby kalibracji tego nowego systemu, na przykład próbowano ustalić, w jakich konkretnie okolicznościach zastosowanie sankcji byłoby dozwolone, jakie ich rodzaje byłyby odpowiednie oraz próbowano powołać międzynarodowe organy, które miałyby badać, jak najlepiej skonstruować sankcje pod względem prawnym i ekonomicznym, tak aby uderzyć konkretnie w dane państwo i zmusić je do ustępstw.
Międzynarodowy system sankcji w latach 20. faktycznie działał stabilizująco, ale już w latach 30. zaczął wywoływać efekt zgoła odwrotny. Doprowadził do wzrostu nacjonalizmu i dążenia do autarkii w społeczeństwach, takich jak społeczeństwo niemieckie czy też włoskie, które w blokadach gospodarczych dokonywanych przez Francję czy Wielką Brytanię widziały tylko próby ich ujarzmienia. W związku z tym rozbudziły się ruchy rewizjonistyczne i poniekąd państwa, które chciano zmusić do zaniechania działań agresywnych, zaczęły współpracować ze sobą.
Zupełnie inną sprawą jest to, że o ile blokada gospodarcza okazywała się skuteczna wobec małych państw, sprawa ma się zupełnie inaczej w przypadku państw ekonomicznie i geograficznie dużych. Przykładem Wielka Brytania, kiedy Włochy Mussoliniego zaczęły okupację greckiej wyspy Korfu. Brytyjczycy musieli zrezygnować z nałożenia sankcji, ponieważ Włochy zwyczajnie okazały się zbyt dużą gospodarką, a Brytyjczycy nie byliby w stanie sami blokować całego włoskiego wybrzeża. W dodatku pojawił się jeszcze inny problem. Otóż ani Stany Zjednoczone, ani Związek Radziecki nie chciały się do ekonomicznej blokady Włoch przyłączyć. W zasadzie już wtedy jasne było, że skuteczność sankcji gospodarczych zależała od wielu, wielu czynników, a ich odpowiednia kalibracja jest zadaniem niezwykle trudnym. Z czasem ten system zaczął żyć własnym życiem, a Liga Narodów po prostu upadła. W obecnym wieku cały paradygmat celu, który stoi za blokadą ekonomiczną, uległ częściowej zmianie. Sankcje nie muszą w tym momencie już dążyć do obalenia zbrodniczego reżimu czy wywołania oporów społecznych. Czasami chodzi w nich o podcinanie skrzydeł, pozbawienie strategicznych zasobów itd. Czasem wystarczy obniżyć zdolności ekonomiczne jakiegoś państwa, aby osłabić jego potencjał polityczny w perspektywie lat lub dekad, a w konsekwencji zmniejszyć zagrożenie dla międzynarodowego bezpieczeństwa. Przykładem Iran, Kuba albo Wenezuela. O tym zresztą pisał też Iwan Timofiejew, jeden z czołowych współczesnych reżimowych analityków putinowskiej Rosji. W obecnych sankcjach Zachodu widzi jednak pewne zagrożenia, szczególnie jeżeli chodzi o postęp technologiczny Rosji. Otóż Rosja i tak już jest względem reszty wysoko rozwiniętego świata zapóźniona pod względem wykorzystania wysokich technologii w gospodarce.
Bezwzględne zachodnie sankcje na towary typu dual use, czyli takie, które jednocześnie są używane w wysoko rozwiniętym przemyśle cywilnym, ale też i militarnym, tak jak na przykład półprzewodniki, są potencjalnie najbardziej dotkliwe dla Rosji. Bo wagonik, na którym jedzie Rosja, został odpięty od lokomotywy, którą jest właśnie Dolina Krzemowa, a ta ciągnie cały zachodni postęp.
A teraz, Anatolu, spróbujmy wrócić do punktu wyjścia. I zadajmy sobie pytanie, czy sankcje ekonomiczne mogą być skuteczne.
Po pierwsze, sankcje działają z różną siłą, zależnie od tego, kto w nich uczestniczy oraz jak są skonstruowane. Na przykład już od lat 20. trwała debata, kiedy sankcje można zastosować i czy sankcje na przykład na żywność są dopuszczalne. Otóż nie chodzi o zagłodzenie i zniszczenie narodu, tylko zmianę polityki jego władzy. A z tym jest bardzo różnie. Na przykład jeżeli władza oparta jest na legitymacji klasy średniej, ludzi zależnych od cen towarów codziennych, to wtedy można całkiem łatwo wywrzeć wpływ na taki rząd. Jeżeli władza natomiast oparta jest na oligarchii, wojsku albo innych grupach interesu, wtedy sankcje muszą być wymierzone konkretnie w nich, ale to też nie zawsze musi wiązać się z ich skutecznością. Na przykład jeżeli w Mjanmie reżim oparty jest na armii, to sankcje, które wywołają podniesienie cen benzyny, chleba itd., nic nie zmienią, bo władza i wojsko zawsze się wyżywi, cytując Jerzego Urbana.
Warto zauważyć też, że teraz mamy dużo dokładniejsze dane statystyczne, <clears throat> metody pomiaru. To pozwala na uderzanie dokładnie tam, gdzie boli. Dlatego sankcje w obecnym wieku są dokonywane z chirurgiczną precyzją i nie tak jak kiedyś, kiedy wprowadzało się embargo na wszystko. Trzeba też pamiętać, <clears throat> że nasz obecny świat jest ogromnie ze sobą powiązany na wielu płaszczyznach. W historii świata nigdy gospodarki nie były tak od siebie zależne, a wolumen handlu międzynarodowego tak wysoki, jak jest teraz. Jeżeli sankcje nie są wprowadzane powszechnie, ich skuteczność może być więc bardzo mocno ograniczona. Przykładem na przykład sytuacja w Rosji. Część sankcji obchodzona jest poprzez Chiny lub Bliski Wschód. Nie oznacza to jednak, że ich skuteczność jest zupełnie zniwelowana.
Moja myśl podsumowująca jest taka, że nie zawsze sankcje muszą przynieść pożądany skutek, nawet jeżeli są bardzo starannie opracowane. To jest domena polityki, ekonomii i psychologii społecznej. To nie jest matematyka. 2 plus 2 nie musi równać 4. Myślę, że musimy przestać postrzegać sankcje gospodarcze jako matematyczne równanie, które zawsze musi przynieść określony skutek. Sankcja równa się kryzys. W końcu sankcje to jest broń ekonomiczna, więc potraktujmy rynek międzynarodowy jako pole bitwy. Nawet jeżeli przyjdziemy z większą i lepiej wyposażoną armią, to nie zawsze musi oznaczać, że wygramy wojnę. Przykładem chociażby Ukraina i Rosja.
Ja z kolei uważam, że jeżeli potraktujemy książkę Muldera jako ostrzeżenie dla nas, pokładających nadzieję w efektywność sankcji nałożonych na Rosję, to trzeba się liczyć z tym, że efekty mogą być ograniczone. Tak jak sankcje nałożone na reżim faszystowski Benito Mussoliniego za napaść na Abisynię, tak sankcje nałożone na Rosję mogą nie być skuteczne w odwodzeniu reżimu od agresji. Wiele tutaj zależy od tego, czy inne państwa, wspomniane wcześniej Chiny, utrzymają swoją handlową kroplówkę dla reżimu Putina. Ale jestem przekonany o dwóch sprawach. Po pierwsze, sankcjami wojny Zachód nie wygra, ale bez sankcji z pewnością ją przegra. Dwa, przekonuje mnie teza profesora Muldera, że broń ekonomiczną można porównać do broni jądrowej w tym sensie, że pozostawia za sobą skutki, które będą odczuwane w Rosji przez kilkanaście, a być może kilkadziesiąt lat. Dlatego sankcji gospodarczych nie można traktować jako jedynego środka przymuszenia Rosji do pokoju, ale w żadnym razie nie należy ich lekceważyć. To już wszystko w dzisiejszym odcinku Mercatora.
Zapraszamy do odwiedzenia strony internetowej Instytutu BiRM oraz naszego Twittera i Facebooka. Wszystkiego dobrego.
I do usłyszenia.